Witam jeszcze raz, po raz kolejny, po raz, po raz trzeci. Pani Monika Łuczak ze mną, psycholog i psychoterapeuta. Porozmawiajmy o naszych emocjach, emocjach w czasie pandemii, ponieważ każdy z nas jest inny. Każdy ma prawo odczuwania innych emocji, reagowania w inny sposób, zupełnie inaczej niż pozostali. Psychologowie mówią nam, zaopiekuj się sobą, swoimi emocjami, zaakceptuj je, ale jak to zrobić? No, bo to tak, zaopiekuj się sobą. Jak to zrobić?
Rzeczywiście czasami łatwiej powiedzieć <laughs> niż zrobić. Um, mamy całe spektrum emocji. E, rzeczywiście w czasie pandemii bardziej będziemy dostrzegać, czy wyraźniejsze będą te emocje, które będą dla nas trudne w doświadczeniu. Złość, frustracja, gniew, e, smutek, żal, strach, lęk, poczucie krzywdy, bezsilności. One będą przeważające. Już troszkę o tym mówiłyśmy, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby w ogóle rozpoznać, czego doświadczam, jakie emocje mi towarzyszą i co się dzieje w moich myślach, skąd one się biorą, w jaki sposób postrzegam to, co się dzieje.
A jak rozpoznać te emocje?
I
To...
emocje, emocje, emocje są stanem fizjologicznym. Często odczuwamy je w ciele, na przykład poprzez marznięcie dłoni, rąk, jakieś napięcia. Jak, jak jesteśmy smutni, to płaczemy, jak jesteśmy wystraszeni, to przyspiesza nam oddech, jak jesteśmy źli, to się napinamy, ściskamy. Także możemy rozpoznać te emocje, nie tylko je nazywając, chociaż dobrze jest oczywiście je nazwać, ale również rozpoznając je na poziomie ciała, jak doświadczam ich w ciele. My najczęściej wiemy, kiedy jesteśmy w emocjach. Przecież łatwo rozpoznajemy radość. Od razu widzimy po oczach, po, po mimice, po gestach, że jesteśmy w radości. Tak samo jak jesteśmy w smutku, złości. Czasami potrzebujemy podpowiedzi kogoś z zewnątrz. Aha, widzę, że się wkurzasz, że się denerwujesz. Więc myślę, że, że samo rozpoznanie emocji nie jest jakoś trudne, czy może nie być trudne, może być trudniejsze ich nazwanie. No, tutaj możemy się posilić albo, albo internetem, albo, albo rozmową ze specjalistą, ale myślę, że ważniejsze jest to, co my z tymi emocjami rzeczywiście zrobimy. Bo co to znaczy zaopiekować się emocjami? Emocje są nierozłącznym elementem naszego życia. Gdybyśmy nie byli smutni, nie wiedzielibyśmy, czym jest radość. Gdybyśmy się nie bali, nie czulibyśmy bezpieczeństwa. Nie, nie byłoby kryteriów. Gdybyśmy nie byli źli, nie stawialibyśmy granic. Więc one są nam potrzebne.
Ale jak je zaakceptować? Bo mówią psycholodzy, zaakceptuj te emocje.
Um.
Wystarczy je po prostu przyjąć, zauważyć i przede wszystkim chodzi o to, żeby ich nie rozładowywać w destrukcyjny sposób.
Mhm.
To znaczy, że kiedy jesteśmy źli, to nie znaczy, że musimy być agresywni wobec bliskich osób albo jakichkolwiek osób. Zaakceptować, to znaczy zauważyć, przytulić, powiedzieć, aha, okej, to jest smutek, o, teraz jestem zła. E, I sprawdzić, bo znaleźć ten sposób na, na rozładowanie, na to, żeby ta emocja mogła sobie po prostu spokojnie przeminąć. E, można powiedzieć, że właśnie zaopiekowanie się, czyli podejście takie życzliwe, że tak, czasami mam prawo być zła, mam prawo być smutna, mam prawo się bać.
Mhm.
Mm, tak samo jak nasze dzieci mają prawo być złe, mają być prawo smutne, sfrustrowane. My wszyscy mamy prawo do swoich emocji. Mm.
Czyli nie pozbywać się, tak, dobrze rozumiem, a zaakceptować, bo gdzieś tam one miną Wy-, i pozwolić, żeby minęły.
Pozwolić, żeby, pozwolić, żeby minęły, y, a jeśli są bardzo intensywne, to rzeczywiście znaleźć ten sposób, który będzie sposobem rozładowania tych emocji.
Mhm.
W przypadku gniewu, złości, y, czy wszystkich, y, takich, y, no właśnie agresywnych emocji, trudnych emocji związanych ze złością, z gniewem, z frustracją, y, pomaga wysiłek fizyczny, wy-, pomaga czy to spacer, czy to zrobienie pompek, przysiadów. E, na przykład w przypadku smutku pomaga przecież, e, przytulenie się kocem, wypicie ciepłej herbaty, tak samo w przypadku lęku. My mamy wiele różnych sposobów poradzenia sobie z emocjami. E, I każdy człowiek ma te sposoby, wystarczy po nie sięgnąć i to od nas zależy, czy po nie sięgniemy, czy będziemy w nich tkwić i będziemy się tak, będziemy je tak pielęgnować, nie?
Mhm.
Tą, te, to, to, te trudne, te, których właściwie nie chcemy.
Mhm. E, a jakie znaczenie, mm, ma praktykowanie ćwiczeń relaksacyjnych, do których też nas namawiają, uważność, e, i medytacja? Bo to są mhm.
E, ogromne. E, one przede wszystkim właśnie uczą nas akceptowania, zauważania emocji, zwłaszcza jeśli mówimy o uważności, o mindfulness. Natomiast jeśli chodzi o ćwiczenia relaksacyjne, one znów, y, mają na celu złagodzenie układu nerwowego. Czyli kiedy jesteśmy w emocjach, to znaczy, że w jakiś sposób przetwarzamy obrazy, myśli, spostrzegamy rzeczywistość. Kiedy wchodzimy w stan relaksu, przestajemy koncentrować uwagę na tej rzeczywistości, czyli jakby wyłączamy te nasze emocje. Dajemy naszemu organizmowi czas na regenerację, na, na, na ten wewnętrzny sposób, spokój i ukojenie.
Od tych negatywnych myśli, emocji.
Od tych, od tych negatywnych myśli i trudnych emocji, dokładnie tak.
Mhm. Mhm.
E, więc rzeczywiście każda metoda, która pozwala nam, e, znowu złagodzić, a, napięcie emocjonalne, będzie bardzo dobrą metodą.
A praktyczne sposoby, y, aby wyciszyć ten umysł.
No, jednym ze sposobów jest medytacja. Oczywiście, że tak. To jest ta umiejętność bycia tu i teraz, czyli nie, nie bycia ani w przeszłości, ani w przyszłości. Bo kiedy zastanowimy się, czego dotyczą nasze myśli, no to albo analizujemy przeszłość, albo w, nad przyszłością.
Albo zastanawiamy się nad przyszłością.
I rzeczywiście ten, ten, ten kierunek powoduje, że jesteśmy w jakichś emocjach.
Mhm.
Kiedy potrafimy być tu i teraz, kiedy potrafimy w stanie medytacji zaobserwować pracę oddechu, zaakceptować przepływające myśli, pojawiające się emocje, nie zasilamy ich energią, nie nadajemy im znaczenia. Czyli po prostu jesteśmy, odpływają.
Odpływają one. Nie, nie, nie. Mhm.
Podobnie działa relaksacja, przy czym relaksacja jeszcze uruchamia do tego najczęściej naszą wyobraźnię. Powoduje, że wchodzimy w taki stan marzeń sennych, wyobrażeń. No i oczywiście to są wyobrażenia o takiej pozytywnej konotacji. To są wyobrażenia, nie wiem, szum morza, śpiew ptaków, jeszcze jak mamy jakiś podkład muzyczny, który nas przenosi oczyma wyobraźni w jakieś ciepłe, przyjemne, bezpieczne dla nas miejsce. Oczywiście wtedy no znów nie analizujemy tych trudnych rzeczy, które są odpowiedzialne za nasze emocje.
I chyba to też, co ważne, nie zawieszamy życia w czasie pandemii. Nie przestajemy planować. Czy to jest dobry kierunek, żeby nie zawieszać tego życia w tym czasie, kiedy jesteśmy, tylko żeby starać się no, żyć w miarę, w miarę normalnie.
Kiedy...
Czy, o ile ta normalność oczywiście jest możliwa.
No właśnie. Kiedy, kiedy zawieszamy życie, czyli kiedy y, przestajemy planować, przestajemy działać, y, to jesteśmy tak jakby na urlopie. Możemy sobie wyobrazić, że jak jesteśmy tydzień na urlopie, dwa tygodnie na urlopie, czasami trzy tygodnie na urlopie, jest nam bardzo dobrze, bo wiemy, do czego wrócimy, mamy do czego wracać. Y, czas pandemii rozwinął się, przepraszam, w różny sposób dla ludzi. Y, więc jeśli mamy do czego wracać, jeśli ta nasza sytuacja zawodowa w, w naszym otoczeniu jest tylko zawieszona, to oczywiście potrzebujemy być w tych planach, w tym wyobrażeniu, w przypominaniu sobie tak, jak wrócę, to zrobię to, to i to, bo to jest ta moc sprawcza, którą mamy. Natomiast jeśli jesteśmy w tej sytuacji, kiedy te nasze życiowe plany jakoś legły w gruzach i nie mamy do czego wracać, jest wiele takich firm czy, czy osób, które nie ma do czego wracać, potrzebujemy szukać rozwiązań, potrzebujemy jak najbardziej kreatywnie poszukiwać pomocy czy pomysłów na to, co możemy zrobić, jak możemy zrobić.
Mhm.
Tkwienie w bezsilności będzie powodowało obniżenie nastroju, spadek nastroju i nie przybliży nas do żadnego celu.
Mhm.
Więc my potrzebujemy planowania, bo żeby przetrwać kryzysy, trudne momenty, e, potrzebujemy e, mieć na coś wpływ. E, no i oczywiście w obecnym czasie wpływamy na to, na co możemy.
A możemy na wiele, tak naprawdę, bo na nas samych, na nasze podejście.
M- możemy na, na wiele.
Mhm. Mm.
Przede wszystkim możemy dokładnie na siebie, nie? Możemy na ten nasz stan e, poprawy jakości życia wpływać na, na tyle, na ile się oczywiście da.
Mhm. To, to Pani Moniko, proszę powiedzieć, jak żyć w czasie pandemii, żeby nie zwariować? Takie proste, bo wiemy, dobrze spać, dobrze jeść, jeśli to jest możliwe, aktywność fizyczna się zaleca. Dodałabym do tego pomagać innym, być dobrym dla siebie, cieszyć się chwilą, cieszyć się bliskimi, ale co jeszcze? Bo nie poddawać się lękom, nie poddawać się panice, ograniczać medialny przekaz na tyle, ile można. No ale co jeszcze? Jak, jak żyć? Pytanie.
Jak żyć w czasach pandemii? <laughs>
Takie fundamentalne teraz już.
Fundamentalne pytanie. No oczywiście potrzebujemy rzeczywiście znaleźć sobie przede wszystkim troskę i cierpliwość. Troskę o siebie samych, bo kiedy potrafimy się zatroszczyć o siebie, będziemy potrafili zatroszczyć się o innych ludzi. Potrzebujemy szukać rozwiązań, potrzebujemy wzmacniać odporność. Kiedy będziemy w kryzysach, kiedy będziemy w złej kondycji, nasza kreatywność będzie dużo mniejsza, nasze, nawet jeśli będziemy mieć pomysły, to nie będziemy mieć siły wdrożyć ich w życie. Po prostu wejdziemy w taki stan, nie chce mi się chcieć. Więc potrzebujemy zrobić absolutnie wszystko, co, co w naszej mocy, żeby chciało nam się chcieć, żeby rzeczywiście pielęgnować te emocje, które dodają nam energii, żeby wytwarzać endorfiny, oksytocynę, żeby, żeby być cierpliwym. No sen jest absolutnie bardzo ważny. Kiedy, kiedy jesteśmy niewyspani, to też nie mamy cierpliwości, nie chce nam się ani działać, ani myśleć, ani nawet dbać o siebie. Więc jeśli też zauważamy, że ten sen jest już od dłuższego czasu jakoś zachwiany, że budzimy się w nocy, że jesteśmy nadmiernie pobudzeni, zniecierpliwieni, niewyspani, przemęczeni, to wtedy na pewno warto skorzystać z pomocy specjalistów, nie ma na co czekać.
To, że musimy nauczyć się żyć z pandemią, to, to już wiemy i pewnie większość z nas poradzi sobie z tym stanem, z tym zagrożeniem. Eksperci jednak, tak jak wyczytałam, przestrzegają, że, że taki ten stan przedłużającej się pandemii może doprowadzić do wzrostu agresji
Mhm.
i do zmniejszenia zaufania do siebie nawzajem. I, i tu jest, myślę, też jakieś niebezpieczeństwo.
No tak, rzeczywiście.
Życie nie ułatwia. Ja bym powiedziała, że znowu ważne było, żeby zobaczyć, w jakim systemie regulacji emocji każdy z nas funkcjonuje. Mamy trzy, o tym mówiłyśmy w poprzednich częściach. Jednym jest system zagrożenia, innym jest system popędu, trzecim jest ten system ukojenia. System zagrożenia powoduje, że rzeczywiście jesteśmy w tej reakcji walcz albo uciekaj. Ta agresja, o której rozmawiamy, ta złość jest najczęściej spowodowana strachem i lękiem o przyszłość. My po prostu nie potrafimy inaczej zareagować. Bronimy się, bronimy nasze rodziny, bronimy, bronimy nas samych, bronimy po prostu przetrwania. Więc, więc ta agresja jest takim, ta, taką cechą, powiedziałabym, tego systemu zagrożenia. Ale mamy jeszcze te dwa. System popędu, który napędza nas do działania, który powoduje, że osiągamy, że polujemy, że osiągamy cele. I on jest też bardzo ważny. I trzeci, który jest niezmiernie ważny, to jest ten system ukojenia. Tu się wydziela właśnie oksytocyna, endorfiny. I naszym zadaniem jest umiejętność rozpoznania, w którym systemie funkcjonujemy. Jeśli tej naszej agresji, tej naszej złości jest zbyt dużo, to prawdopodobnie potrzebujemy albo znaleźć sobie nowe cele, coś, co zamienimy właśnie w, w działanie, albo rzeczywiście zejść do tego poziomu, kiedy znajdziemy sobie cierpliwość, życzliwość i taką dobroć i troskę zarówno dla siebie, jak i dla innych.
Znaleźć coś dla siebie, znaleźć jakieś swoje zadania, cele.
Znaleźć coś dla siebie. Tak. Co więcej, przecież mamy też badania, które pokazują, że najłatwiej nam przechodzić kryzysy, kiedy nadamy nas- naszemu życiu sens. Kiedy nasze życie ma sens, my jesteśmy w stanie przejść przez wszelkie kryzysy. I jednym ze sposobów nadania sensu naszemu życiu jest pomaganie innym.
Mhm.
Więc kiedy nie wiemy już, co ze sobą zrobić, to kurczę, zgłośmy się na wolontariusza, bądźmy obecni na tych mediach społecznościowych, wspierając innych ludzi.
Mhm. Sąsiadów, znajomych.
Sąsiadów, dokładnie tak. Przekujmy to w, w działania, ale też w życzliwość i w dobroć.
Mhm.
Gdyby wszyscy ludzie w ten sposób funkcjonowali, to myślę, że zupełnie inaczej udałoby nam się przez tą pandemię wszystkim przejść. No niestety.
Ja tak myślę, że, że ten czas, który przeżywamy, może nam sprawić, że będziemy jeszcze mocniejsi, jeszcze silniejsi yy, niż do tej pory. Że nas, jest taka szansa, że nas bardzo wzmocni jako ludzi.
Miejmy tak. Jest, jest takie powiedzenie, co nas nie zabije, to nas wzmocni.
To nas wzmocni.
Rzeczywiście to jest czas, kiedy e, możemy sięgnąć po te aspekty własnego rozwoju, szukając nowych alternatyw, nowych sposobów. E, to jest też czas poznawania siebie, tak naprawdę na nowo, bo, bo, bo zmieniamy się. Pandemia zmienia rzeczywistość, więc my się zmieniamy w tej rzeczywistości. Musimy się...
A zmiany są dobre.
Już rozmawiałyśmy.
A zmiany <laughs> są dobre. Tak, tak jak rozmawiałyśmy w kuluarach, zmiany są konieczne, są nierozłącznym elementem życia i, i my potrzebujemy, i pozytywnym oczywiście tak, więc potrzebujemy się do nich po prostu dopasować, zaadoptować.
Mhm. Mhm. I pozytywnym, pozytywnym. Mhm. Tak jest, więc myślmy, myślę, my, myślę, że myślmy o przyszłości, uśmiecha, uśmiechajmy się, znajdźmy coś dla siebie, znajdźmy nowe cele i zajęcia, bądźmy tu i teraz i no i myślę, że nam się uda.
Tak, szukajmy sensu w życiu i, i bądźmy dobrzy, to jest, to jest absolutnie podstawa.
Bądźmy dobrzy, pomagajmy sobie nawzajem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.